Hej, cześć, witajcie moje mordeczki, z tej strony ProGamer, a to kolejny odcinek z serii Brawl Stars. Lecimy po dwanaście tysięcy puszek. Grałem trochę pomiędzy odcinkami i aktualnie mam jedenaście tysięcy dziewięćset dziewięć puszek. Zadania wszystkie, które mogłem, wykonałem. Nie mam wykonanego. Znaczy nie mam wykupionego Brawl Passa, Brawl Passa, przepraszam. No i po prostu będziemy sobie jechać, będziemy nabijać sobie rangi, między innymi na kiełku. Jeżeli nie, ogląd- nie oglądaliście poprzedniego odcinku, odcinka, no to wejdźcie na mój kanał i powinien on tam być. Dobra, kontynuujemy na naszą drogę po dwanaście tysięcy puszek. Na pierwszą walkę wybrałem sobie Shelly, zobaczymy, jak się sprawdzi. Już lecimy. Muszę tą Shelly trochę uważać. Bóle. Wszelkie bóle El Primo. Jestem bez. Jeżeli jestem bez Yy, no szybko Power Cube'ów, ginę. Niestety, ale no ginę. No. I tak samo jest w przypadku Rosy. O ho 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 ho. O, mam w ogóle następny poziom. Czy dzisiaj? Chyba, ale to jest bardzo wątpliwe. Otworzymy szybko nagrody, nagrody. Mm, otworzymy Megaboxa. Dobrze mówię? dwadzieścia trzy. Nie wiem. Chyba. Ewentualnie jeszcze bijemy jedną rangę na kiełku. Ale to na Brawl Ball oczywiście, no bo na tym mm, mm, nie polecam kiełkiem grać. Widzicie, pomimo może, że jest dużo ścian i krzaków. Znaczy no ścian, bo tylko ściany idą na korzyść kiełka. No to nie, no kiełek to nie jest dobry wybór na tą mapę. Więc nie polecam. To jest mapa wzburzona pieczara. Wzburzona chyba, tak się nazywa. Dokładnie. Dobra. Nie wiem, może polecimy tutaj tak. Zbieramy w ogóle Power Cube'y od niej. Tak po chamsku lecimy i zabieramy po prostu Power Cube'y. Mm, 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 mm. Nie, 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 no nie, dobra. Lecimy kiełkiem, szkoda nam puszek. No że później jeszcze sobie. Pewnie jeszcze z dwa odcinki będziemy grali. Nie no, no będziemy musieli się no, rangę na kiełku i później otworzymy Megaboxa, może poleci jakiś gadżet. W ogóle ja już mogę do Jackie. Mm, zdobyć gadżet. Nie! No nie! Będziemy musieli kampić. No kam, kamp sto procent. Przecież, przecież nie ugram tego. To jest niemożliwe kiełkiem. Już ja zapomniałem zmienić trybu. Postaram się jak najwyższy, jak najwyższą rangę zdobyć, aczkolwiek to nie będzie aż takie proste. O nie, co ja zrobiłem. Mm.
To może tak trochę... Mm. Nie jestem, no nie jestem najlepszą postacią na tą mapę, może trochę pokampię. Nagle tu jeden przedmiotów w Megabox, ale wątpię, pewnie nic nie leci. Ostatnio mi w ogóle nic nie leci. O, to chyba tydzień temu ostatni raz zdobyłem kiełka z... To... O nie, no dobra. Loads. Piąte miejsce chyba. A raczej siódme. No, zero. Chociaż zero, lep lepsze to niż w ogóle odejmowanie. Dobra, zmieniam teraz na waszych oczach typ. Y, grałem z rana trochę na tym, na tej mapie i kiełek się fajnie sprawdzał. Ogólnie fajnie kontrował. Bo dużo, dużo B grało. Według mnie kiełek najlepsza kontra na B, no nie oszukujmy się. Czekaj, ja ich tak będę musiał tak czaskać na przez ściany. Byś mogła mi teraz w tym momencie podać. Nie, bo już tu Bibi leci. Będę ich jak najbardziej się starał kontrować. Dobra, mamy pierwszego gola. Więc dobrze widzicie, no ja po prostu jakby odwracam uwagę przeciwników, żeby moja drużyna mogła po prostu strzelić bramkę. Resztę oni wykonują roboty. Dobra. Mógłbyś puścić, dobra. Mister Ruski Kiełkus, dobra. Kiełkus. Lećcie, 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 dobra. Obijam porządnie. Myk. A nie zdążyłem. Dobra. Tyle co dałem radę, to obiłem. Rzuci ulta. Czy będzie bramka? Chyba będzie. Albo nie. Wejdzie bramka czy nie wejdzie? Nie wejdzie bramka. Dobra. Dobra. Muszę wywalić tą piłkę jak najdalej. Wiem, że no właśnie, Darylek. Daryllo jest tutaj. Myk. <laughs> Dobra. Napiszcie w komentarzach, z jakich innych gier jeszcze mm, chcecie mieć. Mm, no, żebym jakie, jakie gry mogę jeszcze ogrywać. Jakie by chcieliście.
Dobra. Jeszcze gola? Na razie mamy wygraną. No, chyba wygraliśmy, dobra. No, wygraliśmy. No i mówiłem, to fajnie się gra kiełkiem. Mm. W sumie na piętnastej randze dostaniemy star pointów trochę. Słyszałem, znaczy nie słyszałem, mm, raz tak grałem teamem. Do dziesięciu gierek z rzędu wygraliśmy. To było z randomami, to graliśmy teamem Spike. Yy, szybko. I Spikey, Frank i Kiełek. Team normalnie rozwalał system. Cały czas, yy, jeżeli chodzi o atak, to, to Spikey cały czas atakował. A czy Spikey cały czas na obronie stał. I ja na bramce, bo grałem kiełkiem akurat wtedy. Yy, na, bram, na bramce byłem ja. Po prostu. Yy, no jak miałem ulta, to zasłaniałem. To wygraliśmy dziesięć meczy z rzędu. Fajnie się grało, naprawdę. No, po co ja to robiłem w ogóle? Yy, skilla nie mam za bardzo dużego. Trudno, trudno jest naprawdę na taki team. Grałem Jackie, no Jackie jako tank. Bibi na ataku. No. To są miny. O, niedobrze. Nie, no nie, no nie mu, no nie, no proszę was. No proszę was. Dlaczego wy mi to robicie? Oh, ho, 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 ho. Normalnie. Nie ma, no, nie ma bramki. No weź zostawcie mnie, goście. Ludzie, weźcie się ogarnijcie. No ogarnijcie się. Nie no, czemu? Po co? Po co, po co wy to robicie? Ja się was pytam. Na inny team, na inny team chcę grać. No chyba żartujecie. Kiełek na kiełka, kto wygra kiełek. No jesteśmy pewni, że, jeden, że kiełek wygra. To, to jesteśmy tego pewni. No kurde, kurde.
Dobra. No widzicie? No, doświadczeni, strzelają sobie sami. No tak próbuję trochę bombować. Brońcie! No brońcie to! Ludzie drodzy, kurde, normalnie. O. No, po co to bierzesz? No to dobra, ja z ulta to strzelił. Dobra, lecimy, lecimy. Nabijamy rangi. Pucharki też. El Primo, moje miota. Nie mamy, nie mamy tanka. Będziemy padać jak... Nie mamy tanka w ogóle. Nie jesteśmy o tak, jesteśmy tak ofensywni. Nie mamy tanka nawet. No, dobra. Weźcie w ogóle ich rozwalcie. Bym was prosił. No nie, no to na dwa strzały. Dobra, mamy gola. Pierwszego. Mm. Mm. Padłem. Mm. Mamy szansę wygrać ten mecz. Musimy się postarać tylko.
<laughs> Jak mu odebrałem ten gol. Ale wyszło na moją korzyść. Dobra, jeszcze jeden mecz i mamy następną rangę, czyli mamy Megaboxa. Pewnie go otworzymy. No i życie nic nam nie wyleci. W tym momencie nie chcę być pesymistą, ale no pewnie nic nie wyleci. No to jest takie, takie jest moje szczęście. Cały czas nie można drobić przecież postaci nowych. Dobra, no. Padliśmy. Wszyscy padliśmy. No. Chyba ten mecz akurat przegramy. No ale, ale Gene to wykorzystał, że miałem tego. Umieją grać, umieją. Mm, giną, giną normalnie. I na czym wy sobie ta ulta nabi? No, no czemu rozwalacie? Ja, oni, bez taktyki oni grają. Dobra. Ale grają bez taktyki. No nie! No, bramka oczywiście nie wyleci. Gdyby był cud, gdyby wleciała. Musiał ulta walnąć. Myk. Hm. No chodź. No, przegraliśmy. <laughs> Mam, ile będziemy wbijać tych pucharków? Dobra, wyjdę teraz, może. Ile pucharków? osiemnaście pucharków nam do... No. Dobra. Yy, team mocny mają. Nie mogę im zaprzeczyć tego. Mega mocny team. Yy, chyba według mnie najgorszy z ich teamu jest tam ten, ten Gale. Według mnie Gale słaba postać. Jak na chromatyczną. Niedawno przeglądałem sobie yy, Reddita. Fajne pomysły na postacie. Mm. Dobra. Taki Jake, dobrze mówię? Jake, Jake. Jake jest ten taki fajn, fajna postać, Jake taki.
Niedawno u, u Citroxa. Nie wiem, czy go znacie. Yy, pojawi się ten odcinek. Wpadajcie do niego. Możecie mu suba zostawić. Dobra. Ale pocisnąłem tam. Dobra. No i dobiłem, no, no bo, no co oczywiście, no. Jakby nie mieli kogo bić. Bym chciał kolejnego mitycznego brawlera, gdyby się tak dało, ale się nie da. Ohoho. Może polecisz Tara? Nie, kiełego już tam kontruję. Czy, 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 dobra, ktoś to musi wygrać. Lepiej by było, gdybyśmy to my wygrali. No nie, no nie, nie, nikt nie wygra. Obstawiam, że nikt nie wygra. Będzie remis, no tak. Jakby mogło być inaczej. O, dobra. Nie, no nie, no ja nie znoszę remisów. Coraz bardziej mi się odechciewa w tą grę grać. O. Dobra. Aha. <laughs> No fajnie. Okej. To ja lecę.
Dobra, szybka gierka. Szybko wygrana gierka. Mało życia mieli, nie mieli tanka. Widzicie, co się może stać, gdy nie mają tanka. Jeżeli teraz wygramy, to będziemy mieli megaboxa już. Nie no, mają i Jackie, mają Pamkę, no i, no i tanki, no i tanki. I co, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Na tanka to trzeba iść całą grupą. Taka Jackie na przykład. No właśnie, no o tym mówię, ona jest, ona wszędzie i nigdzie jej nie ma. On wybronił. On skilla ma. No ale już nie daliśmy rady wybroni więcej. Mm. O, nie jestem, nie jestem w stanie nic zrobić w tym momencie. Jackie, największa kontra, w ogóle najlepsza chyba. Największa i najlepsza kontra. Kiełka. Dobra, gracz osiemnaście strzelił gola, okej. Okay. jeden do jednego. No, straciliśmy kruka. Mm, jakbyś tam Jackie tak trochę podjechać jeszcze. Co mówię? Nie. Oh no, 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 no. Parabole tańczą, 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 tańczą. Parabole tańczą, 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 tańczą. Tańczą, tańczą, tańczą parabole. Mm, dead. Dead, every life, dead, dead. No, every light dead.
Odcinek znowu nudny, bo ProGamer przegrywa. Nazwa musi być zmieniona. Tu gemów nie ma. Noob Gamer powinien być. No i co? No i gówno. I tyle w temacie. Tyle w temacie. No chyba se żartujesz. No chyba se w tym momencie żartujesz. Wypieprzył mnie na drugi koniec mapy i co? No i gówno. I tyle mam jest w temacie. Dali, ustaw tu, a nie lepiej. I wywaliło go. Już wiesz, z piłką. Z piłką jakby tutaj bliżej. I... Co? Czemu wy nie bronicie? Przegraliśmy mecz. No jak to możliwe? Tu się nie da wygrać? Nie da się wygrać. Otworzymy w... To jest ostatnia szansa, żeby wygrać ten mecz. Przecież nie otworzymy tego. Mhm. Ktoś w ogóle tam odpowiedział? Nie wiem. Co znowu takie kombo?
Oho, ho, ho, ho. Jeszcze ze sztuczką. I co robicie? Co wy najlepszego zrobiliście? Gościu, patrz to, co ja mogę zrobić. A czemu ty żeś to zrobił? Zniszczy cały mecz w ogóle. Gościu jest normalnie najarany jakiś. Gościu najarany w ogóle. Dobra. Ja zrobię krótkie cięcie. Dobra, więc ja wbiłem już piętnastą rangę na kiełku. Megaboxa otwieramy. A cóż, a co tam? pięć, no. I nic. Kogoś możemy ulepszyć? Chyba nie. Już? Siódma ranga na Pamce? No to już zdropłem. Nikim niestety nie możemy. Jeszcze parę sobie razy pogramy. Bo w końcu możemy. O, dwadzieścia osiem minut dopiero trwa odcinek. Sorko, że czasami nie będę komentował. Wszystkiego znaczy. No bo też się skupię trochę na grze, a trudno jest komentować i skupić równocześnie. Nie, no szczelił. Późno się sekundę przed bym się urodził, no to bym to coś nadrobił. Mhm, dobra, tu jest. Albo i tu. Średnio. To bardzo.
Pi, pi, pi.
No, szara przyszła.
Pi, pi, pi. Co porabiasz?
Gra. To by było na tyle w tym odcinku, więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, tak jak teraz właśnie Rico. I subskrypcji z dzwoneczkiem, aby nie przegapić yy, reszty filmów. Ja byłem ProGamer, wy to wy. Siema!